Witam serdecznie, z tej strony Piotr Szczygieł, Investio kropka p l. Mamy dzień szóstego kwietnia, a ja chciałbym Wam pokazać kilka potencjalnych scenariuszy rynkowych. Zacznijmy więc od pary G B P U S D, gdzie wspominałem w zeszłym tygodniu, że możemy mieć tu do, do czynienia z potencjalną formacją głowy z ramionami, która utworzyła się na końcu korekcyjnego ruchu dla trendu spadkowego. Mówiłem wtedy, że wyznaczony tutaj poziom może być silnym oporem i tak rzeczywiście się stało i cena odbiła od tego miejsca. Aktualnie więc celem dla ceny są okolice linii szyi wspomnianej formacji głowy i ramion. Moim zdaniem jednak po dotarciu w te rejony nie warto szukać pozycji długich lub też krótkich po przebiciu, a zaczekać dopiero na wybicie tego miejsca, ponowny test tego poziomu i dopiero po reteście poszukać ewentualnych pozycji krótkich. Drugą parą walutową, na którą chciałem zwrócić uwagę, są notowania U S D C A D. Jak widzimy, w dniu wczorajszym wyznaczyłem tutaj bardzo ważny poziom oporu tworzony przez potencjalną formację harmoniczną Gartleya oraz równość z poprzednimi korektami w trendzie. O godzinie szesnastej cena dotarła w te rejony i zareagowała dynamicznym spadkiem. Spadek ten był na tyle dynamiczny, że uważam, iż ponowny test tego miejsca nie będzie już okazją do sprzedaży. Ostatnią parą walutową są notowania N Z D U S D. Jak widzimy, w dniu wczorajszym, tak jak wspominałem, dotarliśmy tutaj do równości z poprzednią korektą w trendzie. Tak jak mówiłem, zniesienie Fibonacciego sześćdziesiąt jeden kropka osiem zostało wybite, no i cena, głównym celem dla ceny było, była wtedy równość z tą korektą i rzeczywiście dotarliśmy tutaj i to miejsce okazało się bardzo silnym wsparciem. Patrząc na niższy interwał czasowy, możemy tutaj wyznaczyć potencjalny, bardzo silny poziom oporu. Mowa tutaj właśnie o tej geometrii równości z poprzednią korektą w trendzie oraz zniesieniu Fibonacciego pięćdziesiąt procent. Jak widzimy, mamy tutaj konfluencję tych dwóch czynników, a także strefy S R tworzonej przez, tej do-, przez ten dołek, czyli tak zwanej zasady zmiany biegunów. Warto więc w tych okolicach zastanowić się nad ewentualnymi shortami. Ja już dziękuję bardzo za uwagę i jak zwykle zapraszam do publikowania swoich analiz na naszym streamie dostępnym na stronie investio kropka p l. Dziękuję, na razie.